dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego roku Vivo oficjalnie zadebiutowało w Polsce. Na łamach tabletowo możecie już przeczytać recenzję debiutanckiego smartfona, czyli Vivo X pięćdziesiąt jeden pięć G. Podobnie jak producent pomyśleliśmy jednak, że do każdego smartfona warto mieć jakieś słuchawki. Oto i one, Vivo T W S Neo, czy też jak kto woli Vivo True Wireless Neo. Czy te prawdziwie bezprzewodowe słuchawki są warte poświęcenia pięciuset złotych? Na samym początku chciałbym standardowo przypomnieć, że ta recenzja wideo, którą oglądacie, jest jedynie skróconą wersją prawdziwej tekstowej recenzji, którą znajdziecie na łamach tabletowo kropka p l. Link oczywiście w opisie pod filmem. Równie skrótowo chciałbym podejść do specyfikacji technicznej i zwrócić tak naprawdę szczególną uwagę na dwie nowinki techniczne, na dwie technologie. Jest to Bluetooth w wersji pięć kropka dwa oraz wsparcie dla kodeku A P T X Adaptive. Te dwie rzeczy wyraźnie wskazują nam na to, że producent nie chciał, aby słuchawki zestarzały się jeszcze przed swoją premierą, dlatego do kompletu dobrze pasuje U S B typu C. Co prawda ładowanie z pomocą tego gniazda powinno być już standardem, ale skoro nie jest, to warto zwrócić na to uwagę. Jeżeli chodzi o wzornictwo, to powiedzmy sobie wprost. Jeśli kopiować AirPods, to robić to dobrze, a Vivo T W S Neo robią to dobrze. Słuchawki są dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych. Pierwsza z nich jest biała i można powiedzieć, że troszkę klasyczna, a ta jest nieco bardziej skomplikowana. Kolor Starry Blue to coś z pogranicza czarnego i niebieskiego, a w zasadzie połączeniu tych dwóch kolorów przy pomocy gradientu. Co prawda całość prezentuje się naprawdę zjawiskowo, ale trzeba mieć z tyłu głowy, że bardzo łatwo tę powierzchnię zarysować, zapalcować, czy nawet wypuścić z ręki, bo jest po prostu śliska. Osobiście wolałbym więc coś bardziej klasycznego, ale z drugiej strony w tej nieprzewidywalnej kolorystyce i odbijaniu świateł jest coś urzekającego. Jednak z punktu widzenia samej konstrukcji, jakość wykonania jest bardzo dobra i mógłbym przyczepić się w zasadzie tylko do jednej rzeczy. Szkoda, że etui ładujące nie blokuje się w pozycji otwartej. Oczywiście specjalne magnesy trzymają nam klapkę, gdy jest ona zamknięta, ale gdy zdecydujemy się na wyjęcie słuchawek, to ta klapka troszkę swobodnie lata i dopiero w pozycji zamkniętej się zablokuje. Nie jest to duży problem, ale do czegoś trzeba się przyczepić. Ostatecznie całość wygląda zgrabnie i cieszy oko, ale jeszcze zgrabniej się z tego korzysta. Słuchawki Vivo T W S Neo zostały wyposażone w sterowanie gestami, które na dodatek można konfigurować. To bardzo wygodne, bardzo praktyczne i bardzo pozytywnie wpłynęło na ostateczną ocenę tych słuchawek. Co jeszcze ważniejsze, samymi gestami można sterować, czyli możemy poszczególnym akcjom przypisać różne efekty, a na smartfonach Vivo tych opcji konfiguracji jest jeszcze troszeczkę więcej. Nie chciałbym jednak rozwijać się o tym w recenzji, więc ponownie zapraszam na tabletowo kropka p l do pełnej tekstowej wersji. Sprawa troszkę się komplikuje, jeżeli dochodzimy do jakości dźwięku. Nie chcę przedłużać, więc powiedzmy krótko. Słuchawki najlepiej grają do pary z Vivo X pięćdziesiąt jeden pięć G. W przypadku, gdy sięgniemy po innego smartfona, słuchawki korzystają tylko z kodeków S B C, czyli raczej kiepskiego, lub A A C, nieco lepszego, ale to wciąż nie wszystko, co te słuchawki potrafią.
Traktując jednak sparowanie ze smartfonem, nazwijmy go macierzystym, jako punkt wyjścia, możemy powiedzieć, że Vivo T W S Neo grają bardzo dobrze. Oczywiście są nastawione na uwydatnioną średnicę, ale ogólnie można powiedzieć, że grają bardzo czysto, wręcz krystalicznie, a scena jest szeroka, poszczególne ścieżki dobrze odseparowane. Da się poczuć tę namiastkę muzykalności i w zasadzie to właśnie takich cech poszukuję w słuchawkach mobilnych do smartfona. Szkoda tylko, że część pozytywów zatraca się, gdy korzystamy z innych smartfonów. Podobnie zaplątana jest sprawa, jeśli chodzi o baterię, więc uprośćmy ją. W przypadku korzystania ze smartfonów Vivo, czyli lepszej jakości dźwięku, do naszej dyspozycji oddane są nieco ponad trzy godziny na jednym ładowaniu plus cztery doładowania z pomocą etui. Sprawa ma się nieco lepiej, gdy poświęcimy jakość dźwięku, wtedy słuchawki potrafią grać nawet mniej więcej pięć godzin. W dużym skrócie mogłoby być lepiej, więc na osłodę tej sfery bateryjnej raz jeszcze przypomnę o U S B typu C. Na samym końcu tej recenzji warto byłoby odpowiedzieć na pytanie z tytułu, czy Vivo T W S Neo są warte pięćset złotych? Ciężko stwierdzić, głównie za sprawą tych różnic w jakości dźwięku. Gdyby z wszystkimi smartfonami grały tak, jak robią to ze swoim smartfonem, to na pewno byłby to wręcz referencyjny wybór w tej cenie. Mimo wszystko za pięćset złotych można byłoby się spodziewać czegoś, co zagra troszeczkę lepiej, jeżeli podłączymy słuchawki do innego smartfonu. Ale mimo tego sporego zgrzytu Vivo T W S Neo oceniam całkiem nieźle. W tekstowej recenzji znajdziecie ocenę siedem i pół na dziesięć, bo ze słuchawek po prostu dobrze się korzysta, grają dostatecznie dobrze, sterowanie jest bardzo wygodne i sympatycznie leżą w uchu, a do tego prezentują się nie najgorzej. Jeśli jednak chcecie poznać moje pełne zdanie na temat tych słuchawek, to po raz trzeci i już ostatni odsyłam Was do recenzji na tabletowo kropka p l. Do usłyszenia.